Siemaneczko ziomy, z tej strony Wilku, a to jest filmik, e, w którym chciałbym zapowiedzieć wam nową serię single player, która niedługo pojawi się na moim kanale. E, Przez e, te, teraz jak to nagrywam już pewnie mam, ale w tej chwili, kiedy nagrywam to jakby fizycznie, e, nie mam żadnego programu do obróbki filmu, a więc e, nie mogę tego na razie wrzucić. Lecz e, kiedy już oczywiście, e, jak to oglądacie, już na pewno mam, ponieważ jest to, e, to słuchacie mnie. A więc tak, e, seria nowa będzie nazywała się Wilcze Opowieści. E, Będzie to seria, jeszcze nie wiem czy z fabułą, czy bez, ale w każdym razie e, seria single player. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam teraz mniej więcej w tle, powinniście mieć mniej więcej jak to by, e, taki rysunek, który wykonałem ja, e, przedstawiający mniej więcej e, tło do tej serii, tak mniej więcej. I możliwe, e, że będzie to sponsorowane przez intro. Tak po, mogę powiedzieć, że tak będzie. A więc e, to by było na tyle. E, mam nadzieję, że seria, seria wam się spodoba. No i to chyba tyle. A więc komentujcie, lajkujcie i oczywiście subskrybujcie. Sorry, że mnie tak, e, że mnie chwilę nie było na YouTubie, właściwie około tydzień, ponieważ miałem parę rzeczy dosyć ważnych do załatwienia, ale już jestem, będę nagrywać przynajmniej e, z miesiąc, a potem mogo, może być różnie. Na pewno nie skasuję konta. A więc dobra, to tyle. Komentujcie, lajkujcie i oczywiście subskrybujcie. Ja jestem Wilku. E, To był odcinek zapowiadający nową serię Wilcza Mas... E, co ja mówię, sorry. Em, Wilcze Opowieści. A więc trzymajcie się. Cześć!